Witam Was serdecznie, mam nadzieję, że jesteście w dobrej formie. Jeżeli tak, to zapraszam Was na nasz portal. Ćwiczcie z nami, uczcie się, sami zobaczycie, w krótkim czasie będziecie po prostu świetnie grać. Dzisiejsza lekcja będzie poświęcona pentatonice. Do tej pory mówiliśmy o gamach durowych, które są jakby charakterystyczne no, dla muzyki klasycznej albo dla jakiegoś takiego podstawowego sposobu grania na gitarze. Pentatonika to skala prostsza niż tamte i jej zastosowanie jest bardzo szerokie. Pentatonika wywodzi się z muzyki folkowej, ludowej, różnej. To cały blues, który, muzyka bluesowa jest zbudowana na pentatonice. Muzyka indiańska, góralska, kogo tam jeszcze, Eskimosi pewnie. <laughs> Wszyscy, którzy grają i śpiewają jakieś takie proste melodie, z reguły wykorzystują skalę pentatoniczną. Ta, ta, ta nazwa pentatonika dlatego, że zawiera się w niej tylko pięć dźwięków. Nauczymy się tej pentatoniki najprostszej, tą, którą w wielu utworach z historii muzyki, zwłaszcza rockowej, będziecie mogli wysłyszeć. Zespoły Pink Floyd, zespoły Led Zeppelin albo z polskich Breakout, czy, czy jeszcze Jimi Hendrix. To są wszystko muzycy, czy też wykonawcy, którzy używają tej skali. Brzmi mniej więcej tak. Sami widzicie, nie ma tutaj wielkich jakichś e, czarów marów. Po prostu trzeba zapamiętać tylko e, dźwięki, na której strunie, na, na którym progu się przyciska i w miarę płynnie to opanować. Rozpoczniemy od struny najcieńszej, E jeden, na trzecim progu, zależnie od tego, jak Wam będzie wygodniej. Można to grać tą techniką, kiedy, o której mówiliśmy, czyli że kolejno palce, jeżeli trzeci próg to trzeci palec, drugi próg, drugi palec. A można też przesunąć i grać drugim lub pierwszym. Ja zagram i tak, i tak. Trzeci, pusta. Trzeci, pusta. Drugi, pusta. Drugi, pusta. Drugi, pusta. Trzeci, pusta. To jest w najczystszej postaci pentatonika molowa E. Zagrana była od wysokich dźwięków do dolnych. Teraz próbujemy od dołu do góry. E zero, E trzy, A zero, A dwa, D zero, D dwa, G zero, G dwa, H zero, H trzy, E zero, E trzy. Jeszcze raz. Warto ją wyćwiczyć, na pewno się przyda. To była ta wersja pierwsza. Druga będzie taka. Podobnie, tylko zastosujemy pierwszy i drugi palec.
To była pentatonika E zastosowana w praktyce. Zapraszam Was serdecznie, praktykujcie, ćwiczcie, powtarzajcie, będzie super. Do zobaczenia.